Tak, słucham?
Pan do, pan do mnie telefonował wcześniej? Bo miałem takie zgłoszenie.
A kto mówi, bo nie wiem, bo nie wiem.
No, Artur, Artur Głowacki.
A nie, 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 nie dzwoniłem, nie, nie, nie.
Mhm. Nie, no bo akurat patrzę w tych połączeniach, znaczy ja tam miałem rozmowę z Urzędem Miasta, ale patrzę w tych es em esach, że przychodzą takie wiadomości, kto dzwonił, nie?
Aha, dobra, wiem, wiem. Dobra.
No, wie pan, wie pan o co chodzi.
E, nie, na, nie, nie dzwoniłem, nie dzwoniłem, nie? No. Także to, to później, znaczy wcześniej tam dzwoniłem, nie?
No dobra.
No, rozmawialiśmy.
Rozumiem, rozumiem, ale wie pan o co chodzi, nie?
No, na razie. No, no, tak.
Będziemy może wieczorkiem się zwaniali jeszcze.
No, no, dobra, dobra.
No, po, proszę pozdrowić, proszę pozdrowić żonę.
No, pozdrawiam, na razie.
O co tutaj chodzi, że ym, na przykład taki, taki film, nie?
Do tej pory przetrwałam niejednego wirusa.
Aha.
Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich cała kupa.
Aha.
Do tej pory przetrwałam niejednego wirusa. Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich cała kupa.
No dokładnie. I ta pani ma rację. Jest taka propaganda najazdowa na ten cały lud, biedny lud polski, że po prostu wszyscy już idą do tych szczepień no, z automatu, z automatu, bo nie ma za co żyć, nie? Jeżeli wojsko jest dzielone na dwie grupy, na szczepionych i na niezaszczepionych, i ci zaszczepieni mogą jechać na ćwiczenia, y, zarabiać lepsze pieniądze dzięki tym ćwiczeniom, a ci niezaszczepieni mają być w koszarach i praktycznie tylko tak bytować, bo bytować, dostaną powiedzmy miskę ryżu, y, albo tam jakąś zupę, albo śledzia z kartoflami, wiem jak to jest w armii, no ale tak czy inaczej, to oni będą mieli jakieś pieniądze, ale nie będą się szkolić. Czyli już będzie ten powiedzmy sortyment gorszy. Żołnierz lepszy, bo zaszczepiony, żołnierz gorszy, bo niezaszczepiony. I ja po prostu naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Do tej pory przetrwałam niejednego wirusa.
Tak.
Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich cała kupa.
Tak. No. A teraz jest cała kupa.
Do tej pory przetrwałam niejednego wirusa.
No dokładnie.
Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich cała kupa.
No dokładnie. No dokładnie.
No dokładnie.
Do tej pory przetrwałam niejednego wirusa.
No dokładnie.
Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich cała kupa.
Cała kupa. No.
No dokładnie.
No dokładnie.
Przetrwałam niejednego wirusa.
No dokładnie.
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 Stalina jednego Wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich
Pełno tych wirusów politycznych. Ci politycy to tak tworzą swoją historię, żeby pokazać, żeby
Dokładnie, dokładnie.
tej pory przetrwałam niejednego wirusa.
ZUS jest splajtowany, bo nie ma ochrony zdrowia dla tych staruszków, tylko chcieliby ich na siłę pozaszczepiać, żeby to wszystko odeszło.
Stalina jednego wirusa, Hitlera drugiego wirusa, a teraz ich Polski Ład, nie narodowy,
I do krematorium. I do krematorium. Nawet nie mogą się bliscy połączyć, nie?
wspomniałam. Prezes skonstruowała swój program tak, żeby zyskali na nim ci, którzy zarabiają na rękę do siedmiu tysięcy złotych. Jak się zrażą się też przedsiębiorcy?
Aha. A to ci znawca. Szymon, ale chciałem dać wam Mercedesa na, na, na biuro w Warszawie i sekretarka odmówiła, że nie chcecie samochodów, tylko kasa się liczy. Szymon.
Próg odcięcia.
<laughs> No nie. Ale nawet Jackowski mówił, że jesteś z systemu podstawiony. No, no Szymon, no weź Szymon.
Hmm.
No bardzo cię lubię, naprawdę. Jesteś fajny, masz dobry kształt głowy, prawie jak Głowacki, ale Szymon, naprawdę.
Nie. Wszyscy równo powinni płacić.
<laughs> Do każdej złotówki siedem groszy podatku.
Nie.
My musimy, my.
Żadnej składki zdrowotnej.
A, no to my. No to jaka opcja, jak mówią my?
Niech każdy oszczędza sam na swoje zdrowie.
No dokładnie.
To będzie najbardziej sensowne.
Dajmy sobie spokój naprawdę z tym oszczędzaniem na ZUS.
Precz z ZUS-em, który już jest i tak plajtą.
Tak, no ZUS jest plajtą, no. ZUS jest plajtą. Słyszałem tyle innych programów, że już mam tego dosyć. Warto pchać pieniądze do skarpety, będziesz chory, idziesz do lekarza, płacisz, dziękuję, do widzenia i odchodzę, tak? Nawet Głowacki się zakrztusił, no.
Korona.
No, no.
Z samego słuchania można dostać koronę. Precz z tą ciągłą polityką we wszystkich mediach.
No dokładnie.
Precz.
Precz.
Precz z politykami i tymi szauszpilerami.
Precz. Lepiej posłuchać na przykład Wilka na Janusza Jaskółka. Oni podpisali umowę z Sejmem i pokazują tam samych polityków i ewentualnie y, europosłów i oczywiście kancelarię Rady Ministrów. To oni z chęcią tam pokazują. Ale na, na YouTube przy okazji też zarabiają, tak? Bo ludzie chcą to oglądać, to pierw macie reklamę na twarz.
four seven eleven Remix, the new fragrances.
Perfumy, tak. Pomijamy tą reklamę.
O, nowy wał rządu PiS. Ale jaki wał? O co tutaj chodzi? A mój ulubiony poseł Winnicki, witam cię. I pan poseł Wilk, również cię witam.
Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji.
Witam Konfederację.
Szanowni Państwo, w sobotę rząd, premier Morawiecki, prezes Jarosław Kaczyński przedstawili Nowy Ład. Nowy Ład, którego już dzisiaj złośliwi nazywają Nowym Wałem, bo w rzeczywistości jest to zbiór postulatów i punktów propagandowych partii rządzącej, które mają Polakom pokazać, że odtąd, od momentu wprowadzenia tego nowego ładu, Polska stanie się krajem mlekiem i miodem płynącym.
Przepraszam, pan prezes. Pan prezes Kaczyński. Nie, nie przesadzajmy, to nie są wałki. Tak, tak na pewno.
Oczywiście to od razu całkowicie redukuje narrację sprzed ostatnich sześciu lat rządów PiS, bo skoro teraz dopiero Polska będzie krajem mlekiem i miodem płynącym, to znaczy, że na ten moment nim jeszcze nie jest, a przecież słyszymy, że wszystko jest tak idealne i idealnie się układa.
Wierzę, wierzę w to głęboko. Wierzę w to głęboko. Tak, będzie. PiS wszystko naprawi. No, no bo jest idealnie wszystko. Tylko trochę chleb podrożał, tam sto dwadzieścia pięć procent, no.
My dzisiaj ten nowy ład odkłamujemy, my dzisiaj pokazujemy, jak w rzeczywistości wygląda ten plan nie odbudowy, ale plan rujnowania Polski.
Ale to nie jest tak źle. Przyjdą gorsze czasy dla Konfederacji. Jak was PiS pozamyka, że ich krytykujecie, to jeszcze przed wami.
I jako pierwszego poproszę o zabranie głosu mecenasa Jacka Miller.
To naprawdę jeszcze przed wami. No chyba że wchodzicie głęboko w ten system i podpiszecie się pod PiSem.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Może na początek powiedzmy sobie rzecz najważniejszą, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy w ogóle do czynienia.
Wiem na sto procent, że mój kolega Wilk z Konfederacji jest lekko spuchnięty.
Nie mamy do czynienia z żadnym nowym ładem ekonomicznym, czy tym bardziej podatkowym, co zaraz pokażemy.
Kto wie, czy nie jest po zaszczepieniu.
Raczej z nieładem. Natomiast mamy do czynienia z budowaniem nowego ładu politycznego w oparciu niestety o te same metody, które Prawo i Sprawiedliwość stosuje konsekwentnie od początku swoich rządów, to znaczy podziałów społecznych, antagonizmów, nienawiści czy niechęci coraz większej poszczególnych grup, klas społecznych w stosunku do siebie.
Jest spuchnięty. I ja nie robię tu przekłamywania. Zauważyłem dużą opuchliznę na jego twarzy. Czas się wziąć za siebie i na pewno proszę cię, nie szczep się. Naprawdę nie szczep się.
Ponieważ, proszę Państwa, jest z punktu